Witam was wszystkich w Poznaniu, jesteśmy w Poznaniu i dzisiaj, wybaczcie, w ogóle dawno nie było odcinka, ale w końcu jest i to będzie ciekawy odcinek, bo znów wystąpił u mnie pewna osoba. Witam was z tej strony Mateusz Fischer, ze mną jest, przedstaw się, Karolina.
Karolina.
Dzisiaj jesteśmy wyjątkowo w Poznaniu, ponieważ dzisiaj będziemy chodzić, mieliśmy w planach chodzić po galerii i komponować różne ficiki ciekawe, tak?
Przede wszystkim, żeby Mati wyglądał jak Giga Sigma.
Tak, jak człowiek po prostu, żeby wyglądał jak człowiek, tak. Mam nadzieję, że się to uda, że zobaczymy, że wam się też to spodoba. Ostatnio, kto mi robił metamorfozę, to był chyba Boxdel właśnie. Ale teraz będzie właśnie inaczej, w inny sposób, więc nie musisz spokojnie salutować.
<laughs> Nie, ja po prostu sobie słońce, że...
A, słońce świeci. Dobra, więc po prostu będziemy gdzieś chodzić i zobaczycie, jak nam to wszystko wyjdzie. I będziemy jeszcze w okazji różne rzeczy tutaj robić, ale nie będę wam jeszcze zdradzać, co dokładnie.
No ogólnie to planuję cię ubrać w parę moich rzeczy, które wzięłam ze sobą. Ale też pójdziemy sobie po różnych sklepach, zobaczycie w trakcie, jakie to będą sklepy. I postaram się go wyfitować na Giga Sigmę.
Dokładnie tak. Powiesz w ogóle, gdzie jesteśmy teraz?
Jesteśmy w Starym Browarze w Poznaniu. Piękne miejsce, naprawdę. Architektura topka.
Ładnie. My jedziemy którym?
12 pojedziemy.
12.
Mhm. A rondo Rataje, to drugie.
Dobra. Widzę. Dziewczyna w Poznaniu. Będziemy szukać drillowców w Poznaniu.
No, myślę, że <laughs> możesz mieć z tym problem spory, ale cię przebiorę tak, że będzie git. Nikt ci krzywdy nie zrobi.
O, no i to się rozumie. Zobaczcie, jaki tu bajer mają w tym Poznaniu. Darmowe ładowanie. Że możemy sobie tu włożyć ładowarkę. Znaczy kabel w sumie.
USB, a jeszcze USB.
Tak. Czemu ty tak do tego?
<laughs> Nie wiem. Tak o. Właśnie flexuję pierścionkami.
A flex, jakie to są piosenki?
Ten dostałam, ten dostałam, ten znalazłam, ten dostałam, tego kupiłam, ten dostałam, a ten dostałam.
A od kogo dostajesz?
To od mojego BFF, to od mojego BFF, to znalazłam, nie pamiętam już gdzie. To dostałam od siostry, mojej słodkiej siostry Klaudii, kocham cię. To kupiłam. No. To dostałam też od siostry, a to dostałam od Moniki. Pozdro.
Teraz z Poznania idziemy.
Właśnie tam idziemy, tam zmierzamy właśnie, dokładnie.
Tam.
Idziemy.
Jak się teraz czujesz?
Mega. Super się bawię ogólnie.
Super.
Każdy z was powinien Matiego Fischera poznać osobiście.
Dokładnie tak. No nie, ale wiesz. Będziemy incognito tym razem.
Szczerze mówiąc, bo mnie tu często nie ma.
Mhm.
Ale obstałam Bershkę. Taki basic to będzie giga, ale wydaje mi się, że będzie spoko.
A jak z synami?
No, średnie no.
Jesteśmy incognito znowu. Tak. My tu.
No jest.
No jesteśmy. Beszka.
No. Żeby się ubrać.
Może bardziej tak wyróżniająco się mi się wydaje, chociaż tak myślę.
W tych spodniach zdecydowanie znikniesz.
Zniknę. No są za szerokie. Też wiadomo, też żeby były też troszeczkę wygodne właśnie.
O, lubię.
Bagi.
Magiki. Gwiazdki. Y2K. Rozumiesz, o co chodzi, nie?
No.
Y2K.
Ile kosztuje?
179 zł to jest.
Dobra. Czyli sobie jeszcze sobie tak posprawdzę na razie.
Mhm. W sensie zobaczymy, czy w ogóle ten krój ci pasuje, bo boję się, że znikniesz w nich też, nie?
No tak. <clears throat> A to one są na pasek, czy jak właśnie? Nie, one są zapinane, tak?
Mhm.
Dobra, czyli to można spróbować nałożyć.
Mhm. Jak coś do tego stanu, że on jest wysoki i tak nie będzie widać, bo będziemy się jakiś kisik ładny szukać, ale nie wiem, jak wyjdzie.
Okej. Mam 42 chyba bodajże.
Tu jest 40, 40, 43. Apka.
No nawet nie, dobra.
W sensie są bardziej tankie, więc będą lepiej fitować z dużymi spodniami, nie?
Dobra.
Rozmiar. Dobrze jest zaszyte.
Tak właśnie wyglądam. Możecie napisać, co sądzicie o tym ficie. No.
Odwróć się jeszcze, Niunia. Zrób 160. Lepiej.
Tak na razie wyglądamy. Znaczy,
No koszulkę mu zmieniliśmy na razie.
tak, zmieniliśmy koszulkę na razie, ale i tak już jest duży chyba postęp.
No, zdecydowanie.
W ogóle w tym Poznaniu to chyba dużo alternatywek jest.
No, troszeczkę. No to zależy, gdzie trafisz, nie?
Tu mamy nasz outfit, tak?
Stary outfit ma
Tak, stary, stary outfit, dokładnie.
W ogóle jak przy okazji, skoro tu jesteśmy, to powiesz może coś o swoim ficie?
Ładny, podoba się dla mnie. Ma wiele warstw. Biuroki, skiety, noga, jakieś fon, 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 torebka Carhartt, drugi New Rock, no, noga, no, paski, paski, gorset, spódnica, więcej spódnic, gorset, spodnie pod spodem, no.
Czyli tu już można coś wybrać stąd. Tu można coś wybrać stąd, tak? A to są męskie, tak?
Mhm.
Mhm.
To tak szybciutko musimy sobie wejść. A to co?
Okej. To?
Czy to wejdziesz w ogóle?
No właśnie, czekajcie. Nie.
No wejdź. Tak.
Dobra, to tak, byliśmy w lumpie, ale nam się nie udało.
No, totalnie nic ciekawego, tak szczerze mówiąc. Jakieś skinny, które były za długie i się stakowały na dole jakoś dziwnie.
No.
Bez sensu, nie polecam.
Czekajcie. Jedziemy tu.
Ale idziemy dalej, nie? Nie poddajemy się, bo nie jesteśmy frajerami.
Teraz gdzie idziemy, Kitty?
Idziemy dalej. Jeszcze nie wiem, tak szczerze mówiąc, ale to chyba się lokal second hand nazywa.
Mhm.
No, i idziemy.
Dobra.
Jezu, ale wieje tej.
Czyli to będziemy brać.
Więc trzymaj.
Okej.
Tak dają to nie kamerzysta. Te nie mają jakiegokolwiek potencjału. Tutaj. Chyba są. Chociaż się może za bardzo związają, ale też je weź. No i na razie to tyle.
Na razie to tyle.
Mhm. Możesz się w to ubrać, a ja ci poszukam jakichś innych.
Okej, dobra, to idę. My już wróciliśmy z lumpa. Kupiliśmy spodnie, ile to było?
20 zł.
Tak, za 20 zł. Dosłownie w ostatnią chwilę. Bo zamykali o 14. Więc mogę pokazać w ogóle fit właśnie.
Biuroki, skiety, nogi mam, posiadam, spódnicę, taka o fon, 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 fiu, fiu, fiu.
Mhm.
Taki pasek z takimi różnymi fon, fon, fon. Jakieś chustki, jakieś biule, jakieś paski, takie karabinczyk, spódnica, kolejna spódnica, spodnie, gorset, top, pasek, torba Carhartt,
Dominik, tak samo.
Mhm.
karabinczyk, wiesiek, gugu, jakieś takie fon, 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 pierścionki, ten znalazłam, ten dostałam, ten dostałam, ten dostałam, ten kupiłam, ten dostałam, ten dostałam. Dostałam, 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 kupiłam, dostałam, no.
No. Kupiłam, dostałam.
O, no i super, mega. No na razie tak się prezentujemy.
No. Jest troszeczkę lepiej, ale może być jeszcze lepiej.
No tak, wszystko może być lepiej po prostu. W ogóle jeszcze powiedz przy okazji, jak ci się nagrywa ze mną?
No.
Jak ci się nagrywa ze mną?
Ale ja nie wiem. No ty nagrywasz tej.
No w sumie tak, bo mi na przykład z tobą fajnie się nagrywa.
A no to jeśli chodzi o to, to tak, jest całkiem w porządku.
Tak. Tak, właśnie o to.
Nie narzekam.
Tak, tak, właśnie o to chodzi.
Może być.
W ogóle w Poznaniu jest dużo alternatywek podobno.
No, względnie. No jak się trafi, tak się trafi, nie?
Tak? No tak. Tak, jedną rzecz, zapomniała plecak, to jest z jednorożcami, tak? Dokładnie.
Co ty robisz tej?
<laughs> Teraz się kręcisz. 360. Jo. Tak. Rapujemy teraz. Yo, yo, yo.
Co tam?
Tom, tom, tom. Ona sobie jakiś teledysk zrobić.
Tam, da, da, da.
My teraz idziemy do Maka, tak?
Dokładnie.
Siema. Tak, my teraz idziemy do Maka. Co zamawiasz?
Chyba to.
A to.
27,75. No, 360.
Tak, więc jesteśmy w przebieralni. Koleżanka się pomogła nam, mi się przebrać. Tak. I co dalej? Czekaj. Tak, i jak oceniasz fit?
No, mega basic, ale buty są do zmiany, ale tak to w sumie spoko, nie? Taki no, kit jest, nie?
Tak, tak. To tutaj mamy pełną torbę właśnie. Zakupów. No i będziemy lecieć. Na dwór oczywiście. Jesteśmy już po zmianie outfitu w sumie. Tutaj tramwaje jadą.
Świeci w ogóle.
Świeci słoneczko piękne. Tu jest duża torba zakupowa.
<laughs> A ty tak, słucham? O co chodzi?
O co chodzi? <laughs> Nie. Zostawcie mnie. Koniec telefon. Dobra.
Twój jest droższy.
No tak, moje jest droższe. W sumie.
Chodź, myszeczko, chodź.
A stój tak, stój tam. Bo ja nie chciałabym ci... Uważaj na telefon.
Lubisz kopać?
Nie?
Wyglądasz tak biednie.
Sam jesteś biedny. Jestem bananem.
Czemu bananem jesteś?
Bo mnie rodzice sponsorują, wcale nie sponsorują, chodzę do pracy.
Aha, dobrze, okej. No fajnie, fajnie. Znowu się przedstaw, jak w ogóle
To ja! Wow! Karolina, Ruda Wiewióra, jajogłowie, osobowość dyssocjalna, mam wiele innych alter eg, jestem i mam zaimki onu jenu.
O nie no.
Znaczy nie jestem kobietą, czuję się kobietą, jestem kobietą.
Tak. Więc słuchaj, jak spędziłaś ze mną dzień?
Super, super się bawiłam. Ogólnie polecam każdemu. Każdy powinien przeżyć dzień z Mateuszem Fischerem. Ogólnie super, super człowiek, naprawdę. Może was później zacząć na ludzi obchodzi. Pomocy. Mrugnę dwa razy. Pomocy. Mogę iść do domu.
Obróć się o 360. Fajnie. Aż tu Ej, ej, co ty robisz? Yo.
Sigma. Skibidi Sigma.
Skibidi. Wracamy teraz do Szczecina, tak?
No, ty wracasz do Szczecina, ja do siebie, nie?
No ale ja mogę z tobą w sumie.
No to się... Słucham.
Nie. No, ma sobie Może być?
Ale to może być, chodź.
O, fajnie.
Tak?
Tak, 17:43.
To jedziemy na 11 peron.
11.
11, no.
Okej.
To ostatni jest. To chodź.
Tu mamy poczekalnię już. Perony są chyba tam, tak?
Tak.
Dobra.
Ale sobie użyjemy windy.
Windy. Dobra. No i git.
Czy ty będziesz chciał robić jakiegoś posta na IG?
Pewnie tak, zrobimy coś. Dobra.
Jedziemy... Jezu. Jedziemy do piekła.
Jesteśmy w piekle, widzowie. Wychodzimy stąd. Faktycznie jesteśmy w piekle.
Tak.
Świeci mi w pysk tej.
Mi też trochę świeci. Tak, zdecydowałem się sam na to.
Więc jest jak jest, ale się zdecydował, więc musi po prostu robić co należy do jego obowiązków, czyli kochać swoich fanów i widzów i w ogóle buziaczki im dawać, tylko nie mi, proszę.
Dobra, nie tobie. Dam frytce buziaka. Dam frytce.
No dawaj frytce buziaki, ale mi nie, proszę.
Spoko.
Jedziemy na peron 11, bo tam właśnie będzie nasz pociąg do Szczecinka.
To
Szczecina znaczy się.
do Szczecina. Właśnie jesteśmy już na dworcu i będziemy no czekać na pociąg po prostu, bo ty jedziesz do Gniezna, tak?
No.
A ja do Szczecina jadę. Więc możesz powiedzieć, co ci się podobało po prostu tutaj.
Super, Mati Fischer jest super, giga mi się podobało spędzanie z nim czasu, jest super.
No i fajnie, widzicie. Tak się robi content.
A mi nie podobały się osoby na jego Discordzie, niefajne są, nie polecam.
No. No, nie wolno, nie wolno.
Nieładnie, zero kultury osobistej, niemiło, jak frajerki.
Tak wygląda jeszcze bransoletka. Mam nadzieję, że ładna.
Ładniejszych nie było, dlatego są takie.
No to takie były tylko. I nasz pociąg.
Jakiś dym.
Dobra. Będziemy lecieć już. Proszę.